Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy sobie analizę Bitcoina, tutaj z perspektywy krótkoterminowej, długoterminowej, także zapraszam do oglądania. Jak zawsze, zanim zaczniemy, wielkie podziękowania dla Was za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze pozostawiane pod filmikami. I jak zawsze pamiętajcie, nie jest to porada inwestycyjna, wszystko co usłyszycie na tym kanale ma charakter informacyjny i mam nadzieję edukacyjny też. Także przejdźmy sobie szybko do Bitcoina. Chciałem tutaj specjalnie dla Was wypuścić dzisiaj ten update'ik. Wprawdzie jestem troszkę zajęty i czekam tutaj na połączenie z bazą <laughs> na drugim laptopie, ale stwierdziłem, że tutaj ostatni update był bodajże 2 czy 3 dni temu, także trzeba rzucić okiem, co tutaj się dzieje z Bitcoinem. I tak jak widzicie w ostatnim filmiku, podczas nagrywania ostatniego filmiku byliśmy dokładnie tutaj w tym miejscu, gdzie widzicie to kółeczko. Pozwoliłem sobie zaznaczyć tutaj dokładnie, gdzie byliśmy. W obecnej chwili można powiedzieć, moim zdaniem, że wciąż jesteśmy w tym trendzie wzrostowym. Potwierdzenie tego, jak widzicie, robimy coraz to wyższe dołki i wciąż robimy coraz to wyższe szczyty, tak? W ostatnim odcinku mówiłem Wam, jak bardzo kluczowy jest ten poziom 21 900, tak? I że to będzie wyznacznikiem tego, czy uda nam się przebić ten poziom i zobaczycie euforię, czy dojdzie do odrzucenia i zobaczycie rozwolnienie, tak? Oczywiście w przenośni. Jak widzicie, podczas nagrywania ostatniego odcinku bardzo ładnie trzymaliśmy ten poziom 786, tak? No jednak niestety po kolejnych tutaj odrzuceniach, nie pamiętam ile razy, tutaj było 9 podejść bodajże na tej czterogodzinówce, no niestety utraciliśmy to momentum i cofnęliśmy się w dół, tak? Więc może jak sobie zobaczymy teraz tutaj na to FIBO. Jak widzicie, po odrzuceniu na tym szczycie wy się cofacie i nakładacie pełen retracement tutaj do tego dołka, tak? 18 600. I tak jak widzicie w tytule tego filmika, 18 600 jest to kluczowy poziom wsparcia w tym momencie, który Bitcoin moim zdaniem musi utrzymać, ok? Jak na razie cofnęliście się do tego poziomu 786, no i wygląda na to, że trzymacie to wsparcie, tak? W tym samym momencie trzymacie też wsparcie tej linii trendu wznoszącego w tym horyzontalnym trójkącie, tak? Co też jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli zobaczycie Bitcoina schodzącego w dół, Ok, przede wszystkim tutaj w dół do tego poziomu 18 600. Jeżeli nie utrzymamy tego poziomu jako wsparcie, całe to nasze liczenie w pięciu fali Elliotta ku górze jest unieważnione, gdyż ta czwarta fala nie może nam zejść poniżej wierzchołka korektywnej fali drugiej, tak? Także jeżeli ta fala czwarta miałaby zejść tu, automatycznie to wszystko jest unieważnione. W tym samym momencie, jeżeli zobaczycie Bitcoina schodzącego do tego poziomu 18 600, jeżeli Bitcoin utraci wsparcie tego poziomu, to są wasze kolejne cele. Ok? Docelowo z 1,6, 1,8, 16,5 tysiąca dolarów. I po raz kolejny nie jest to moja fanaberia czy moje wymysły, to jest analiza techniczna 1 do 1. I sam fakt, że zrobicie przykładowo tutaj niższy dołek po tych trzech wyższych dołkach, będzie świadczył o słabnącym momentum, bardzo zwiększy prawdopodobieństwo tego, że ten horyzontalny trójkąt był tylko okresem konsolidacyjnym i wy spadacie w dół z tego horyzontalnego trójkąta, który, jak Wam wcześniej mówiłem, jest takim continuation pattern, czyli kontynuuje trend, w którym jesteście, a jesteście w trendzie spadkowym, tak? Także po konsolidacji w tym trójkącie lecicie w dół i kontynuujecie trend, w którym jesteście już od pewnego okresu i waszym kolejnym pit stopem powinien być tutaj poziom 16,5 tysiąca, tak? Dlatego też w tytule filmiku zaznaczyłem, że w obecnej chwili kluczowy jest poziom 18 600. Jeżeli chcemy zobaczyć te impulsywne ruchy ku górze w tym momencie, no to na pewno nie możemy utracić tego poziomu 18 600, tak? Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Tutaj teoretycznie bardzo fajnie tworzy nam się tutaj te fale 5, 3, 5. Jak widzicie, ta impulsywna fala trzecia składała się z mniejszych pięciu impulsywnych ruchów. Ta czwarta fala korektywna składa się tutaj z tej korekty ABC, czyli z tego trzyfalowego ruchu ku dołowi. No i teraz potencjalnie, jeżeli Bitcoin będzie miał wystarczająco momentum, będzie wystarczająco volume, spodziewamy się tego wybicia do fali piątej, tak? I tutaj prawdopodobnie spodziewałbym się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Kolejnych pięciu ruchów ku górze i wtedy macie ten układ 5, 3, 5. Oczywiście jest możliwość, że potem zobaczycie A, B, C i potem znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Czyli będzie kolejne to 3, 5. I wtedy możecie zobaczyć Bitcoina zachodzącego pod 26, 20, nawet 7 tysięcy, tak?
Także tutaj z punktu widzenia struktury wszystko wygląda bardzo pozytywnie. Jak sobie postawimy FIBO, żeby zobaczyć nasz obecny cel, to widzicie, że ten nasz cel to już nie jest dokładnie 24 tysiące, tak? Tak jak to miało miejsce ostatnio, 24 200, tylko nasz ten cel w obecnej chwili będzie to 24 700. Czemu tak? A dlatego, że FIBO bazuje teraz na tym dołku i na tym szczycie. Widzicie? Mamy wyższy dołek. Wcześniej stawialiśmy FIBO od tego dołka, więc wy automatycznie już wspinacie się po schodach, tak? Więc robicie coraz wyższe dołki, co równa się wyższym szczytom, ok? Ale tak jak wam mówiłem, nie możecie pozostać za długo w tym kanale wzrostowym, gdyż słabnące momentum może spowodować, że stworzycie formację, która się nazywa Rising Wedge i zostaniecie na końcu ściśnięci w Apexie i po prostu zasracie gacie, jak nie będzie odpowiedniego volume. Także kanały wzrostowe są bardzo bycze, bardzo trwałe można powiedzieć, bardzo silne, ale muszą być podparte odpowiednim volume. Jeżeli nie ma odpowiedniego volume, to po prostu tak szybko, jak wznosicie się w tym kanale, tak szybko też po prostu spadniecie w dół. Ok? Także jeżeli chodzi tutaj o ten counting i o ten potencjalny impuls ku górze, moim zdaniem wciąż jesteśmy w grze. Tak jak powiedziałem, robicie coraz to wyższe dołki, tak? I trzymacie kluczowe wsparcie tej linii trendu tutaj, ok? Także ja tutaj osobiście z tej perspektywy, bazując na tym, co widzę, wciąż trzymam się tego, że krótkoterminowo jest tutaj potencjał na to, żeby nałożyć ten piąty impuls, który potencjalnie zaniesie nas do tych celów z głównym celem 24 700, tak? Jednak tak jak powiedziałem, miejcie też na uwadze to, że jeżeli utracicie tutaj to kluczowe wsparcie na poziomie 18 600, cała ta teoria fali Elliotta, tak, tego 5-3-5 w tym momencie i całej tej struktury pięciofalowego ruchu ku górze będzie unieważniona. Ok? Także to musicie mieć też na uwadze. Jak na chwilę sobie to przeczyścimy, chciałem Wam pokazać, że tworzy nam się tutaj wyraźna linia oporu. Ok, jak widzicie na tym poziomie 21 900 i wyraźny poziom tutaj, wprawdzie on był delikatnie utracony, ale widzę, że jest odzyskany w obecnej czterogodzinówce.
Tutaj macie wyraźny poziom wsparcia, tak? Wznoszący poziom wsparcia z coraz to niższymi dołkami. Ta formacja nazywa się Ascending Triangle i jest to bycza formacja. Także tutaj, jeżeli uda się utrzymać to wsparcie, spodziewamy się powrotu ku górze, tak? Żeby po raz kolejny przebadać te tutaj szczyty. No i po raz kolejny albo zostaniecie tutaj odrzuceni i dojdzie do kolejnego powrotu ku górze i w końcu zostaniecie ściśnięci w tym apexie i gdzieś pójdziecie, albo przy kolejnym reteście tego wsparcia, tak jak Wam mówiłem, im więcej razy walicie głową w to wsparcie, tym ono jest słabsze, dojdzie po prostu do wybicia, tak? I tutaj cel techniczny z tej formacji, która nam się tworzy, jeżeli doszłoby do wybicia ku górze, będzie to w okolicach 25 800. Jeżeli zaś spadniecie, w zależności do tego, w którym momencie spadniecie, tak? Dajmy na to, że po odrzuceniu spadniecie tu, będzie to poziom 17 tysięcy, tak? Czyli będzie to nowy, nowy dołek z perspektywy makro. Jeżeli mielibyście spaść już w tym momencie, będzie to poziom 16,5 tysiąca, czyli dokładnie to, czego się spodziewamy z perspektywy tutaj Fibonacciego, tak? Także no tutaj wszystko zależy, jak to się rozegra, ale tak jak Wam mówiłem, im dłużej w ostatnim odcinku, im dłużej jesteście w tym kanale wzrostowym, tym szybciej chcecie się z niego wybić, tak? Nie chcecie zbyt długo w nim pozostać, gdyż to się wiąże z tym, że zobaczymy słabnące momentum, docelowo zobaczymy niższy dołek i po prostu dojdzie tutaj do spadku w dół, tak? Chciałem Wam jeszcze pokazać jedną rzecz z tej perspektywy makro, gdyż tutaj z tej perspektywy, dajmy na to długoterminowej, nie wygląda to jakoś rewelacyjnie i głównie chodzi o to wszystko, tak? I tutaj jak zobaczycie sobie z tej perspektywy makro, to ewidentnie w tym momencie tworzy nam się taka niedźwiedzia flaga, nie? Taka idealna niedźwiedzia flaga, czyli to bear flag. Tutaj no, to no niby jest, ale no nie jest ona tak idealna jak ta. Ta niedźwiedzia flaga jest tutaj książkowa, tak? Ta nie do końca, gdyż ona idzie niejako, idzie w górę, ale idzie bardziej bokiem, a tutaj ta niedźwiedzia flaga cofa się na siebie i do tego jeszcze macie double M pattern, tak? Który też jest niedźwiedzim, tutaj niedźwiedzią formacją i w momencie utraty tego neckline też lecicie w dół. Ale co chciałem Wam pokazać, tak jak tutaj mieliście takie, też mieliście na dobrą sprawę taki level konsolidacyjny po osiągnięciu tego dołka, też spadliście w dół. Okay. W każdym bądź razie tutaj jak sobie pomierzycie, Okay, to w momencie, kiedy wypadliście z tej niedźwiedziej flagi tutaj, wasz cel minimum to było 19 600. Widzicie, że ta kaskada sprzedażowa zaniosła nas do 17 600, tak? I teraz jak pomierzycie sobie ten POW, czyli ten, dajmy, nazwijmy go kijem od tej bear flag, no to zobaczycie, że w zależności od tego, w którym wy miejscu wypadniecie z tej niedźwiedziej flagi, tak? Ale no cel jest tutaj w okolicach 12 tysięcy, tak? <clears throat> Także tutaj z tej perspektywy makro wcale nie wygląda to jakoś rewelacyjnie i też zależy, jak pomierzycie sobie tutaj te POW, nie wiem, ten kij od tej bear flagi, bo widziałem, że dużo osób różnie mierzy. Teoretycznie powinno się mierzyć tutaj od górnego pułapu tego supportu aż tutaj do dołu, tak? Tutaj oczywiście macie te scam wicki, te knoty na tym dziennym interwale, więc ja bym to zrobił tak. W każdym bądź razie, no tak jak mówię, w zależności od tego, w którym wy tutaj momencie spadniecie, ale nawet gdybyśmy spadli teraz w tym momencie, to kolejny cel to jest poziom 12 tysięcy, tak? Czyli ten poziom, który rozpatrywaliśmy pod kątem tego silnego wolumenu, który ja upatruję jako absolutne dno w tej bessie, tak? Jednak tak jak mówiłem Wam wcześniej, moim zdaniem 14-15 tysięcy to jest po prostu kolejny poziom, do którego Bitcoin dojdzie w momencie utraty tego kluczowego poziomu na poziomie 17 600, tak? Także tutaj z tej perspektywy makro, jak sobie prześledzicie wszystkie te spadki, szczególnie od tutaj szczytu, tak, jaki widzieliście na poziomie 69 tysięcy, to widzicie, że niestety za każdym razem Bitcoin tworzy swoistą bear flagę. Tak jak mówię, no tak jak ta tutaj duża jest jeszcze bardzo taka ładna, książkowa, można powiedzieć, bardzo fajnie cofa się na siebie. Tak ta niekoniecznie, ale ta, którą obecnie tworzymy jeszcze z tym ewidentnym double M, myślę, że każdy widzi tutaj literę M, no to ona tutaj może świadczyć o tym, że w przypadku utraty kluczowego wsparcia, no będziecie w drodze do tych 12 tysięcy. Oczywiście jest to perspektywa makro, więc to nie musi się rozegrać tak, że jak zobaczycie utratę tego wsparcia, to wy już stawiacie tutaj wszystko, co macie na 12 tysięcy. Tak, są jeszcze poziomy, tak jak mówiliśmy, 16,5 krótkoterminowy z FIBO, 15, 14, tak. Także to nie jest tak, że to musi od razu tam dojść i że w ogóle musi tam dojść. Jednak jak zobaczycie cel techniczny z tej formacji i z tej formacji, oba te cele zostały osiągnięte, tak? O tutaj i o tutaj. Także jeżeli będziemy widzieli słabnący sentyment, słabnące momentum, Istnieje szansa, że docelowo do tych 12 tysięcy dojdziemy, tak? Mi głównie chodziło o to, żeby Wam pokazać, że ta perspektywa makro wcale nie wygląda jakoś rewelacyjnie, mimo to, że krótkoterminowo możemy zobaczyć wzrosty do 20, do 24, 25 tysięcy. Ale jak zobaczycie sobie, gdzie jest tutaj szczyt tego kanału wzrostowego, to on też jest w okolicach 24 tysięcy, tak? Także spokojnie możecie zobaczyć odbicie, dopiero cofkę i spadek z tej niedźwiedziej flagi. Żeby uciec z tej niedźwiedziej flagi, wy musicie docelowo pokonać ten kluczowy poziom na poziomie 22 900, tak? Czyli Bitcoin zamykający się powyżej 23 tysięcy, najlepiej 24 tysięcy, spowoduje to, że my uciekamy z tej niedźwiedziej flagi, jesteśmy nastawieni tutaj prowzrostowo, a nie prospadkowo, tak? Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. <clears throat> Jak zawsze mam nadzieję, że film miał wartość dodatnią. Postaram się zrobić kolejny update'ik za 2 dni, także zobaczymy, jak to wszystko się rozegra. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Ja jeszcze raz Wam dziękuję, życzę miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!